Siemano, z tej strony mister Bojan kropka P L, a to jest kolejny odcinek z The Walls. Jest dzisiaj ze mną GaduśPL. Tylko on ma coś z netem i będzie go trochę słabo słyszeć. A ty w jakiej jesteś drużynie? Jesteś w blue? O, w red. No to będzie bardzo żywy odcinek wtedy chyba. No ale zobaczymy. Ile mamy drewna? Cztery drewna. Nie, mamy dziesięć drewna. Dobra, to jest dużo. Jeszcze to. I co możemy zrobić? Crafting table. Rzemieślnictwo. Jej, kolejny achievement. Zróbmy kills. Tak, to będzie dobre rozwiązanie. Kurczę. Jeszcze? osiemnaście minut, dobrze. A tu jest takie coś, że yy, na przykład żelazo nie wypada z żelaza. Ała, ała, ała.
Jej, żelazo. Crafting table. No tutaj może coś będzie. Ale sprawdźmy. Węgiel, jej!
Ej, tam wszystko. Tam strzały, wszystko jest. O, to będzie to. Teraz chyba pierwszy.
Mhm.
Było?
szesnaście minut, mało żelaza. A dwa żelaza mam, dobra. Na co mi się przydadzą dwa żelaza? Na co mi dwa żelaza, panie? Um. Dawać żelaza, haha. No wiem, wiem, że nic nie wypada z tego. Żeby nie było X-raya. Węgiel. Żelazo. A to jest słabo, strasznie drop leci. Pięć żelaza.
Tylko z sześćdziesięciu slotów zrobili. O, a prawie ładnie żelazo.
Emerald, jej.
To zrobić żelazo, to jak wiesz?
Mhm. A jak tam ci idzie? Ile masz żelaza?
Siedem i jednego
Aha, spoko. Ja mam też siedem. A masz trochę węgla?
bo ja tutaj na starcie wylatuję.
Aha. Kurczę, no. Skończył mi się ten. Teraz zrobimy chwilowe cięcie, bo muszę coś zrobić, w, sprawdzić w internecie na chwilę, ale zaraz wracamy.
The walls.
Dobra, już jesteśmy. Teraz mojego może trochę brata, mister, mister Bojanowskiego będzie słychać. M C, M C Walls.
Mhm.
Czekaj. Doscraft E U.
Jak to się
Ile? dwanaście emeraldów na złoty mieczyk, jejku!
Nie opłaca.
No nie opłaca się. Żelazo, kurczę, tutaj tak idzie ten drop, że to nie ma sensu. Dobra, tu jest tu rzemieślniczy. Zróbmy może kilof. Dwa ki-, od razu dwa kilofy zrobię. Jeszcze może zrobię... O, wiem, bruk. Wezmę i zrobię piecyk. Siedem tego i... Dobra, weźmiemy to. Oh, hello. Jezu, ale słaby ten. Bi- Trzy szmaragdy za jedną biblioteczkę. Dobra, nieważne. Lecimy dalej. Aha. Gdzie tu jest silverfish? A tutaj był spoko. Węgiel! Ile węgla? Pięć diaksów za szmaragd. Ja nie mogę. trzynaście szmaragdów za diaks mieczyk.
Ja tak robię.
Ile jest razy dwa? Z dziesięciu żelaza co można zrobić?
Na piersi.
Napierśnik? I jeszcze zostanie jeden i będzie akurat na mieczyk, będzie dobrze. Jeszcze zrobię sobie żelazny mieczyk. Będziemy kozaczyć. Jest dobrze. Ile zostało jeszcze czasu? Okej.
Ja tak. Potrzebuję jeszcze.
Dziesiąty level. Który masz level?
Hmm. Osiem żelaza. To jeszcze na mieczek zostanie. Akurat będzie jak, jak w sam raz. Żelazny mieczek! Jeszcze dziesięć minut, tak? Ty. Kurczę, no. Jeszcze to upuściłem, no ja nie mogę. A dobra tam. Umiałem żelazny mieczyk i no, wpadło mi tylko odrzut jeden i wyrzuciłem przez przypadek jeszcze do tego. Ile jest żelaza? Zero żelaza. Diaks!
Ja
Diaks! Diaksy, jej.
miałem cztery wtedy.
Cztery diaksy.
Pięć wtedy.
O ja. Już po mnie.
Ja
Szma. No mów. Ile trzeba na mieczyk? Dwa. Diak, dwa diaksy, jeszcze jeden. Wow. Gościu mi dał diaksa i... i żelazo.
chyba czasem dają, na to cztery dają.
Aha.
Mam drogę.
Kurde, mam, mam żarełko? Mam.
Aby teraz jakieś fajne bony mi wszedły. Znaczy tfu bony, jest dużo metina. Jakieś... Jakieś fajne... Jakiś fajny enchant mi wszedł. O, jeszcze diaksa mi dał. M trzy G P L.
Ja, ja poszedłem, ja poszedłem na klasę hardcore.
Aha. Już mam na drugi mieczyk, jej. Kolejny diaks, jejku. Ale szczęście. Trzeci diaks. Osiem trzeba mieć na pierśnik. Ja mam żelazo, no dobra tam.
A nie,
Siedem żelaza. Idę wypalać, dobra. Albo nie jeszcze. I kolejne żelazo. Super gościu. Naprawdę. Brawo dla niego. Jak on się nazywa? <clears throat> Mareczek kropka p l, spoko.
a ja potrzebuję jedynie głowy.
Dobra, dziesiąty level mam. To dobra, to już taki zrobimy enchantowany mieczyk. Ale teraz nie już szedło znowu odrzut jeden. jedenaście żelaza, dobra. Proszę, trzymajcie kciuki. Ostrość dwa, dobrze. Jajku. Nie, tutaj się, tutaj? Tutaj mister kropka p l. Okej. Trzy, trzy diaksy. To mogę zrobić tylko ten, jak on się nazywa? Kilof. Szkoda.
Co ty chcesz dać? szesnaście, szesnaście mięska chcesz.
Ja mam serduszko.
Nie wiem, czy enchantować ten żelazny napierśnik, no. Enchantować go?
A, tak.
No dobra, to enchantuję. Tylko do końca zrobimy... No i buciki zrobię. To jest dobrze. Jeszcze czapeczka.
Dalej tak.
O, może jeszcze będzie na czapeczkę. Dobrze, będzie dobrze. Mm. Co ja miałem zrobić? A, wiem już, co miałem zrobić. Może diaksowym bym sobie zrobił kilof, bo chyba już mi nie dropnie więcej diaksów. Dobra, zobaczymy. O, emerald ekstra. Trzy emeraldy.
Ja sobie robię.
O, diaks! Oby jeszcze mi wypadł jeszcze jeden. Oby jeszcze jeden mi wypadł. Zawsze są te dia-, kiedy są, zawsze są diaksy, kiedy ich nie potrzeba, no.
Żelazo. O, fajnie ten. Może zauważyliście, z jednego, z jednego stona wypadło żelazo i emerald ekstra. Super.
To ja
A dobra, mam te trzy emeraldy, to wykorzystam je na biblioteczkę, wspomogę naszą drużynę. Wszyscy jesteśmy drużyną narodową. Cztery? Kurczę. Aha. Fajnie. Cztery diaksy, cztery diaksy, cztery diaksy. Co mogę zrobić? Buty. Ekstra. Dobra, idę biblioteczkę zanieść. Dobra, tutaj położymy. A, jeszcze je, potrzeba jednego żelaza. Ta. Mm. Czapeczka. Co to? E.
Co to było? Ktoś nas zabił. Nie rozumiem. A, pewnie już... Sprawdźmy, czy już spadło to na dół? Ścian... A, ściany opadły, no. Nie zauważyłem. Kurczę, no szkoda. Dobra, teraz robimy chwilowe cięcie, za chwilę wrócimy. Okej, jesteśmy znowu. Tak zauważyłem, że już odcinek trwa około dwadzieścia jeden minut, więc prawdopodobnie na tym będzie się kończyło ten, ten trochę smutny odcinek, że niestety przegrałem, ale chociaż miałem diaks mieczyk ekstra. No i żegnam się z wami. Dzisiaj ze mną był Gaduś kropka p l. Narka.